O, ale się przeniosłem przez szyby, kurde. O, strzałeczka. Siema, witam was w kolejnym odcinku z gry Antichamber. I patrzymy się na strzałeczkę i gdzie ta strzałeczka mnie dzisiaj poprowadzi? Chyba gdzieś w tamtą stronę. O kurde, leby, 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 leby. Co tam jest? Dobra, nie. Idę za strzałką, bo strzałki są prawdziwe. Ła, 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 się przecisnę. Ej, jestem za gruby, nie mogę przejść. Au. Ahaha, nara. Teraz mogę pozbierać te kupska. No i właśnie, patrzcie. Prawie zbugowałem. A, bo to się dało śmiesznie zbugować kiedyś to. Że tak O kurde, co tam jest? Jakiś kolejny leguśgan? No po prostu jakaś dziwna. Ej, iść tam, ja tam muszę dojść. Co się stanie, jak się pozbędę tego? O kurde. Czy to coś zmienia? Aha. A to jest coś, czego na razie nie zrobię, bo tu będę potrzebować jeszcze jednego guna. Dzięki któremu będę mógł przesuwać te klocki, tak? I tak najprawdopodobniej wychodzi z tego, dobra. Straciłem wszystkie klocki, więc sobie to odnowię. Na wszelki wypadek, nie? Just in case, jakby coś było potrzeba było zrobić z tymi klockami śmiesznymi. Dobra, chyba tyle starczy. I co tu ma napisane? To napisane up, no ale up to nie wiem, czy to up mi coś da. To muszę chyba. I co? O, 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 o. A, bo to jest taki wiks, nie? Bo jak się zrobi w sumie tak, to one się wypełnią, dobra. To też jest przydatne. A tu? Ej. Czy tu nie było szyby? A, dobra. To wygląda jak szyba. No, ej no, no kutaczu głupi. Idę tam najpierw.
Dobra, dobra, dobra. Ej, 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 nie, bo ja spadnę. O kuźwa, dobra. Aha, dobra, ukryty klocku. Słyszę go. No i jakiś dziwny dźwięk jak zwykle. No i dobra. Mamy szyba. Śmiesznie zrobione, dobra. To taka mindfuckowa gra, nie? O kurde. <laughs> Pasuje to do niej. Czyli tam nic nie zrobię, stąd przyszedłem, tu jest up, a czyli mam iść tu. I co mi tu piszą? Mówią, there is no need to take apart what already. Aha. Czyli nie trzeba odrzucać czegoś, co już działa? Coś w tym stylu, nie wiem, przejdę przez to i stracę klocki. O, mega. Aha. Czyli teraz rozumiem, że mam zrobić to. Tylko co? To mam zrobić? Mam rozmieszczać klocki, tak? No i co, starczy mi? Chyba ta starczy. Luźno, jeden klocek w zapasie. Kolejny leguś gun. Chodź tu do mnie. Mamy cytryny, ale mamy cytryny. Kiedy masz... Kiedy... Aha. Czyli jeżeli nie masz wystarczająco, to ile potrzebujesz, znaleźć sposób, żeby zrobić więcej. Ja mówię, ale fajne tłumaczenie. How the fuck? Czy ja mam to tak włączyć? To chyba jest bez sensu, nie? Z tym chyba nic nie zrobię. Potrzebuję tego guna. Do tego guna nie mam dostępu. Ten gun pozwoliłby mi te klocki wyciągnąć. Mogę zrobić coś takiego i nic nie da. Co ja zrobiłem przed chwilą? Wyciągłem to w tą stronę i... A kurde. A! A! Wydaje mi się, że... Ciul. Otwórz się!
To było perfekcyjne. Ale coś nie pykło. No bo jak to kliknę, to się będzie szybciej odtwarzać. Gówno, gówno. Zaraz trochę to spieprzyłem. No i teraz ty dociśnij się w tą. Teraz ty idź tutaj. Nie, otwórz mnie, otwórz mnie, proszę cię, otwórz. Żydu. Jakie gówno, no prawie to rozszyfrowałem, rozgryzłem i wszystko. Wszystko na R. Ale to musi na czymś takim O, jaki kutas. Na czymś takim polegać. Bo nie wyobrażam sobie nic innego tutaj. Brakuje mi klocki. I sobie muszę pozbierać teraz je. Kurde, to musi się zrobić w taki sposób, dać się dać, zrobić się dać musi. Jakbym to jakoś podciągnął. Nie, no nic, to nic nie da, nie? One się za szybko odnawiają już stąd, nie? Bo to stąd się odnawia, nie? Zerwę tu, to one idą w lewo. A nie, odnawiają się wszystkie po prostu tak z dupy. To się da zrobić. Tak, bardzo ciekawa teraz jest sytuacja w tej grze, ale ja to rozwalę. Ja to oszukam. Oszukam przeznaczenie. Zrobię coś takiego. Dobra, to nic nie da. No nie mam tyle klocków teraz. Dobra, jeszcze jest jeden pomysł. Może by zrobić tak, żeby było równo. Ile tu jest klocków? Tu jest tyle samo klocków, chyba nie. Może bym to musiał policzyć. Liczyć każdy klocek? Nie, tu będzie gdzieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10, tak? To jest dziesiąty na pewno. Raz, dwa, trzy. Kuźwa, bo te klocki się robią z dupy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 15! What the fuck?
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No tu mi wchodzi 10. Tam tutaj 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13. Raz. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fuck, to do 17 zrobimy. 15, 16, 17. 10 to jest 13, tak? Chyba 13, 13, 14, 15, 16, 17, 10, 9, kuźwa, 10, 11, 12, 13, 14, 15 to jest. Czy jakby tutaj było 15, to jest wszędzie 15. Trzeba zrobić równą ilość, tak? No najprawdopodobniej, pewnie coś i tak spieprzę, ale kij. Spróbujmy. 15, 15, 15, 15, wszędzie jest 15. Nie. 17 wszędzie. Tak? Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. To już jest 17. To jest 15. Jak tu jest, jeżeli tu jest 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 17. 13, 14, 15, 16, 17, 17. To jest 17. 17. 18, 19. 18, 19, 20, 21, 20, 21, 2, 18. Kuźwa. Kuźwa kupa. Ej, no bo ja nie mogę przejść przez to teraz. To jest niemożliwe, że w taki sposób trzeba było zrobić. 18, 9, 19, 20, 21. Nie no, jak to połączę i to teraz piźnie, to się trochę zasmucę. Kurde. A jak gdybym otworzył to, to mi to nic nie da, nie?
Jakiś help, no jakaś podpowiedź. Czy muszę iść gdzie indziej, nie wiem. Spróbuję zrobić to. I zmienię moje miejsce. Kurde, już długo nad tym siedzę, nad tą zagadką. Nie pewno, na pewno nie tak. Dobra, spróbuję to połączyć. W tym miejscu. Nie mogę tego połączyć w tym miejscu. Kuźwa, dobra, chuj. Chuj z wami, mogło być dobrze. Ach, jeszcze jest jeden pomysł. Który pewnie nic nie da, bo będzie tym samym. What the fuck? Chodź tu, klocku. Klocku odejdź. Chodź do mnie, chodź tutaj, tak, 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 tak. O ja. Potrzebuję te klocki. Okej. Dobra, i teraz spróbuję pociągnąć to. Tu w prawo. I to tutaj. Teraz ciebie. Tutaj. Został mi jeden motherfucking klocek. Ale tego nie połączyłem, więc mogę stąd pozbierać. No nie wiem, nie wiem, ale może to wyjdzie. No, w sumie wątpię, ale kij. Teraz pociągnę to tam. Otwórz, otwórz się. No były 3/4. Dobra, nie. Pieprzę to. Mogę time się kończy. Byłem tutaj? Link in a chain reaction. No ale miałem taki plus. Ej, czy to miałem na początku taki plus zrobiony już? No i ten plus chuja daje. Zrobię one more time. Jeszcze przejść tu. I nie mam klocków w sumie. <clears throat> Ej, to był plan. Nie, czy zacznę od najdłuższego. Chwila, gdzie jest najkrótszy? Tutaj.
To tylko zniszczy tą sekwencję. Teraz tak? Nie. Ja to ogarnę, ja to ogarnę już. Nie, ale jeżeli zrobić by na przykład tak i tak. Za długo. Za długo, ale chyba dobrze kminie. To już teraz źle skminiłem, bo nie ruszyłem myszką i to było dziwne. Tak. No nie, no nie chcę solucji używać do tego. Na pewno trzeba zrobić tak, żeby ta dyszka poleciała jak najpóźniej. To może zacząć tak. Chwila, która jest potem dłużej? Ta po gówno. Dobra, ja sprawdzę solucję potem. Czy w sumie, ale w sumie, czy jest gdzieś sens gdzieś indziej iść? Gdzieś tutaj można gdzieś pójść w prawo. To prawo już byłem. Czy mogę w to prawo coś zrobić? W to prawo nic, tu potrzebuję tego gana, co przesuwa klocki, bo tu sobie nie poradzę. Nie wnikajcie jakie, ale ja to już sobie w głowie układam. Stop and go. W którą stronę nie poszedłem stąd? W lewo nie poszedłem. No to niech będzie, no pójdę w to lewo. Taking one patrz. To jest chyba po drugiej stronie też. A no nie byłem tu. Nie da się ukryć. Ale mindfuck. The end. Czy to jest już trzeci koniec? Czy to jest prawdziwy koniec? No tego nie ściągnę bez gana do przesuwania klocków. To jest pewne. Dobra, to już mam zrobione. Tak. Connecting pieces. Tego nie przejdę bez gana do ściągania klocków. Albo przejdę. Connecting the pieces can solve a puzzle. Okej. Fajnie. Albo nie przejdę ga. Nie, no tu też potrzebuję gana przesuwania klocków, bo jak podniosę tego, to on zniknie. A ja bym musiał przesunąć, tak?
Chyba że nie muszę przesuwać tego klocka. A. Au! Ej, co to było? Ale zbugowały grę śmiesznie. No nie wejdę, tu potrzebuję klocuszka tego, żeby mi pomógł. Klozu. Jeszcze się upewnię. No, tu mam za wysoko. Bo remember, nie jestem nygą, żeby tak wysoko skakać, jestem biały. A biali nie umieją skakać. No kurde, bez przesady, mógłby się tam spiąć, dobra kij. Tego nie zrobię. Fly. Creamy River. Ciebie mogę zrobić w jeden sposób. Mogę pozbierać ten napis, który jest nieskończony, i pociągnąć drogę tam. Jako tako. O, ja coś tu zrobiłem z tego. Okej, przyszedłem. Building a bridge can get you over problem. Dobra, to potrzebuję jeszcze tych klocków. Chyba że... A, dobra, to nieważne, nie potrzebuję. Tu też potrzebuję tego żółtego kuźwa chińskiego gana. Ale to jest popieprzona gra. Being a pretty rororo. Tutaj nie mogłem. A co tam pisze? Aha, under construction, ta? Może tam jest prawdziwy koniec, bo tam nie pisze koniec, tylko under construction. Window of opportunity. Tego chyba nie przeszedłem w sumie. No, świat wygląda inaczej po drugiej stronie. Ja tego nie zniszczę. Ja to zrobię. Wy mi nie wierzycie, ale ja to zrobię. Po prostu... Więc tu muszę wygenerować sobie więcej klocków. O tak. Aha. Dobrze. Dobrze. Jeszcze raz i powinno starczyć, nie? Kurwa. Ale ze mnie zły klikacz.
Ale zły klikacz, dwa zemsta klikaczy. No i pozbyłem się z tych moich klocków. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. I chyba starczy, nie? Okej. To tu już mi się zrobiło. Może mi w sumie nie starczyć. No, tak mega nie starczy. Muszę to wszystko zarąbać tymi klockami, tak zamazać klockami, żeby... Te lasery mnie widziały tego, że przychodzę. Czy mnie wykryły, nie? Tego potrzebuję większej ilości klocków. Czyli musiałem jakoś je w dobry sposób ściągać, ale to długo trwa, mi się trochę nie chce. Dobra, dużo wygląda na to, że dużo klocków już tam mamy naładowane, więc jej. Pierwsza, druga, trzecia wyszła tutaj z układu formy. Teraz muszę sobie wykopać ścianę, jak w Minecrafcie. Wykopać dziurę, nie wykopać ścianę. Wiedziałem. Kuźwa. Gówno. Klocku! Odejdź. O, pojedynczo, dobra. Przejdę. Okej, jest dobrze. Dobrze. Getting the solution require cutting. Aha. Dobra. A tu jest co? O mój Boże, czarny klocek tam jest! Tam jest na czarno wszystko, widzę. Widzę zmurzyniałe klocki. On tu idzie. O, ale on idzie. Czemu on zamyka mi drzwi? Żółty gun legusiowy. Czy ja miałem iść z nim? Czy on otworzy sobie drzwi? Tam jest ten The End Door, tak? Trzeci. No dzięki. A.
To trzeba zrobić. To już trzeba zrobić w ten sposób, co ja pomyślałem. Ale wygląda na to, że nie, ja mogę. Nie wiem, czemu nie chciała ta gra mi tego zrobić przed chwilą. Dobra. Jak coś, to mam dużo klocków. To mam taką całą ścianę do odnowienia, więc mi nie braknie. Okej. Dobra, to będzie działać. Czy prawie. Jak to nie zadziała, to po prostu jestem w dupie. Znaczy mogę tu wrócić, to nie jestem. Bo chyba pod escape'em mi się tu zrobił checkpoint, prawda? Jeszcze jeden. Okej, okej, okej. I teraz. I jadę! Jedziemy! O kurde! The right decisions at the right time will get you where you want to go. Okej. To I want to go here. Mam żółtego leguminogana i trzeci exit tutaj. Dobra, tu nie przejdę. Ten trzeci leguminogun pozwoli na zrobienie czegoś takiego, tak? Aha, środkowym mouse'em mogę robić ścieżki dla tych klocków i jest dobrze. No bardzo ładnie. A w exicie co? Im bardziej eksplorujemy, wszystko staje się bardziej połączone, wszystko jest połączone, nic nie jest prawdą, a w tym momencie kończymy ten odcinek. Zostało nam 9 minut do przejścia gry. Na pewno w to wierzę. Więc dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów, odcinków. No i cześć.